Kolejny wywiad przed M M A ATTACK pięć. Jest z nami Mariusz Wach. Cześć Mariusz, siemanko.
Witam.
E, Mariusz, powiedz mi taką rzecz. E, dlaczego M M A?
A dlaczego nie? Nie, dla mnie wiadomo, że, że jeszcze nie skończyłem tej kariery, tej przygody swojej z boksem, ale nadarzyła się gdzieś tam e, walka w M M A. Najważniejsze dla mnie to trenowanie, tak? Trening, wiadomo, to jest zupełnie inny sport. Kiedyś, jak jeszcze nie miałem styczności z tym M M A, jak się oglądałem, jak oglądałem gdzieś tam zawody M M A, myślę, że to jest, że myślałem, że to jest bardzo podobny, e, sport do boksu, ale to jest zupełnie inna dyscyplina, inne mięśnie pracują, e, inny wysiłek, cholernie ciężki, cholernie ciężki sport, tak? Ale ja to tak robię, że wiadomo, zupełnie inny sport dla mnie, ale gdzieś tam te elementy bokserskie, e, wkradam w tą, tą dyscyplinę. Wiadomo, ja, ja nigdy, nawet jakbym trenował dwadzieścia godzin dziennie, nigdy nie zostanę zawodnikiem M M A. Po prostu to jest, to jest taka forma mojego treningu. E, jest okazja walki naprawdę z dobrym zawodnikiem. E, nie boję się wyzwań. Za niedługo czekają mnie wyzwania bokserskie, więc, więc to jest dla mnie taki tylko, tylko po to, żeby, żeby gdzieś tam cały czas być w ruchu, e, być aktywnym.
E, dlaczego o to zapytałem? Ponieważ z Mariuszem poznaliśmy się podczas e, możliwości nagrywania e, zajawek do M M A ATTACK i byliśmy z nim na sali i powiem wam, że jak ja zobaczyłem osobiście low kicki, które wykonywał Mariusz, to trener przestawiał się o jakieś pół metra lekko, nie? Więc, więc nie boisz się trochę, że tego dużo mniejszego Salima możesz mocno uszkodzić?
Wiadomo, że to a Salim ma swoje, to naprawdę jest, kiedyś tam miałem przyjemność z nim, z nim, e, ćwiczenia w parach, naprawdę mocnym zawodnikiem, więc wiadomo, ja mam te atuty w, w stójce, on będzie miał atuty w, w parterze, więc, więc, więc każdy będzie musiał to rozegrać, e, po swojemu, gdzieś na swoją korzyść. E, tak jak mówię, no, Jakby on się nie, na pewno nie boi, tak. Wiadomo, gdzieś tam jakieś obawy delikatne są z mojej strony czy z jego, ale stricte pod tą walkę pewnie obydwoje się nie, boi, nie, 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 nie boimy się tej walki, tak? Tylko po prostu trzeba mądrze, mądrze za, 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 zawalczyć, zapojedynkować i tyle.
E, powiedz nam, e, co po M M A ATTACK? Mówiłeś, że czekają cię e, wyzwania bokserskie. Możesz coś nam zdradzić z tego?
Kurczę, tak zdradzić za wiele nie mogę, tak? Bo, bo, bo za niedługo będę podpisywał kontrakt dopiero, ale dla naprawdę kibiców pięściarstwa, niekoniecznie mojej, mojej osoby, ale pięściarstwa szykuje się, szykuje mi się e, i wam fajny, fajny pojedynek bokserski.
Dobrze, Mariusz. Dziękujemy Ci ślicznie za rozmowę, liczymy Ci powodzenia i mam nadzieję, że to będzie bardzo dobra, dobra pokaz walki z Waszej strony z Salimem i pokażecie wspaniały sport i młodzi ludzie wyczerpią z tego na pewno nie jedną lekcję.
Dlatego też to robię, tak, żeby właśnie pokazywać, że wiek to tylko cyfry, ale też żeby pokazywać, że, że są inne jakieś opcje niż tylko gdzieś tam na przykład siedzenie pod sklepem i, i narzekanie. Ale y, mogę wam obiecać, że emocji będzie co niemiara. <laughs> Dziękuję.
Dobrze, dziękujemy Ci ślicznie za wywiad.